Otwórzmy sobie pierwszy list świętego Piotra, pierwszy rozdział, wersety od 3 do 12. Zaczniemy od słowa. Pierwszy Piotra, pierwszy rozdział, wersety od 3 do 12. Co Piotr mówi w tym słowie? Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego, Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo zrodził nas do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla nas w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznawać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu, na sławę, chwałę i cześć przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy choć nie widzieliście, miłujecie Go. Wy w Niego teraz, choć nie widzicie, przecież wierzycie, a ucieszcie się radością niewymowną i pełną chwały, wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz. I najważniejsze w tym, nad tym zbawieniem wszczęli poszukiwania i badania prorocy. Ci, którzy przepowiadali przeznaczoną dla was łaskę. Badali oni, kiedy i na jaką chwilę wskazywał Duch Chrystusa, który w nich był i przepowiadał cierpienia przeznaczone dla Chrystusa i mające potem nastąpić uwielbienie. Im też zostało objawione, że nie im samym, ale raczej wam miały służyć sprawy obwieszczone wam przez tych, którzy wam głosili Ewangelię mocą zesłanego z nieba Ducha Świętego. Wejrzeć w te sprawy pragną aniołowie. Prorocy w Starym Testamencie badali, poszukiwali z pism pod wpływem też Ducha Bożego, kiedy ma nastąpić przyjście Mesjasza.
Wiecie, oni to pragnęli. Aniołowie pragną wejrzeć w tajemnicę zbawienia. A my w tym jesteśmy. Z łaski przez wiarę. Otwórzmy Efezjan, 3 rozdział, wersety od 1 do 12. Tam mówił Piotr, a teraz zobaczmy, co mówi apostoł Paweł do kościoła w Efezie. Dlatego ja, Paweł, więzień Chrystusa Jezusa dla was, pogan, bo przecież słyszeliście o udzieleniu przez Boga łaski danej mi dla was, że mianowicie przez objawienie oznajmione mi została ta tajemnica, jaką pokrótce przedtem opisałem. Dlatego czytając te słowa możecie się przekonać o moim zrozumieniu tajemnicy Chrystusa. Nie była ona oznajmiona synom ludzkim w poprzednich pokoleniach, tak jak teraz została objawiona przez Ducha Świętego, Jego apostołom i prorokom. To znaczy, że poganie już są współdziedzicami i współczłonkami ciała i współuczestnikami obietnicy w Chrystusie Jezusie przez Ewangelię. Jej sługą stałem się z daru łaski udzielonej mi przez Boga na skutek działania Jego potęgi. Mnie, zgoła najmniejszemu ze wszystkich świętych, została dana ta łaska ogłosić poganom jako dobrą nowinę niezgłębione bogactwo Chrystusa i wydobyć na światło, czym jest wykonanie tajemniczego planu ukrytego przed wiekami w Bogu, Stwórcy wszechrzeczy. Przez to teraz wieloraka w przejawach mądrości Boga przez Kościół stanie się jawna zwierzchnością i władzą na wyżynach niebieskich, zgodnie z planem wieków, jaki powziął Bóg w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. W Nim mamy śmiały przystęp do Ojca z ufnością dzięki wierze w Niego. Niesamowite słowo. Zostało to objawione Pawłowi i on mówi, że on idzie do pogan. Był powołany do rodu nieszlachetnego, <clears throat> niewybranego. Poganie byli wszyscy, którzy nie wierzyli w Boga jedynego. A on został posłany. Zostało mu to objawione. Ale coś więcej jeszcze jest. W innym tłumaczeniu 10 werset. Aby teraz nadziemskie władze i zwierzchności w okręgach niebieskich poznały przez Kościół różnorodną mądrość Bożą.
Bóg ma taki plan, żeby przez Kościół zwierzchności i władze nadziemskie, ale tutaj też na wymiarze fizycznym ludzie poznali Boga. Nie ma innego sposobu, innej metody, technicznie bym powiedział, jak tylko przez ciebie i przeze mnie, przez cały Kościół. Kiedy my idziemy i kiedy my zwiastujemy Ewangelię o Jezusie Chrystusie, Ewangelię pokoju, świat może poznać po prostu przez ciało Chrystusa. Jezus jest głową, a my jesteśmy częścią ciała. Tak jak ktoś powiedział na konferencji, my jesteśmy rękoma, nogami, ustami Jezusa. W miejsce Chrystusa poselstwo sprawujemy, służbę sprawujemy. Po to On uczył uczniów, apostołów i nas, abyśmy dokładnie wykonali to, co jest zamierzone. Nasz Mistrz, nasz Pan, Zbawiciel miał ograniczony czas i fizyczny dostęp do ludzi. Zbadano, że w jakimś okręgu mógł działać chyba około 150 kilometrów, może więcej. Ale po to uczył swoich 12, żeby oni ponieśli przesłanie dalej, żeby Kościół się poruszał. Tak naprawdę, zobaczcie, w Starym Testamencie jest napisane, kiedy przechodzili przez pustynię, mieli zaopatrzenie, mannę, ale był obłok w dzień i słup ognia. I oni mieli się poruszać dokładnie tak, jak Bóg chciał. Kiedy słup ognia stał w nocy, czy obłok w dzień, oni stali. Kiedy to się poruszyło, oni szli, dobra, idziemy teraz. Nie robili ze swojego, a może pójdziemy teraz, może to ten czas jest, nam się wydaje, czuje. Nie, byli posłuszni. I dokładnie my musimy się poruszać z Duchem Świętym, zgodnie z Jego Słowem, w wierze w Jego Słowo. Otwórzmy teraz Dzieje Apostolskie. Zobaczmy, co się stało w momencie, kiedy Duch Święty został zesłany. Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, wersety od 37-41. Gdy to usłyszeli, to jest moment, kiedy apostoł Piotr po wylaniu Ducha Świętego zaczął mówić słowo ze Starego Testamentu do Żydów. Gdy to usłyszeli, przejęli się do głębi serca.
Co mamy czynić, bracia? Zapytali Piotra i pozostałych apostołów. Nawróćcie się, powiedział do nich Piotr, i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a weźmiecie w darze Ducha Świętego. Bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, a których powołał Pan Bóg nasz. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał, ratujcie się pośród tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy przyjęli jego naukę, zostali ochrzczeni i przyłączyło się owego dnia około 3000 dusz. Niesamowite, chwała Bogu. Ale zobaczcie, taki cenna informacja tu jest. Weźmiecie w darze Ducha Świętego. To jest dar. Osoba. I dalej jest, bo dla was jest obietnica i dla dzieci waszych, i dla wszystkich, którzy są daleko, których Pan powołał, Bóg nasz. Dla was i dla dzieci waszych. W słowie jest napisane, modlę się o was i o tych, którzy uwierzą dzięki waszemu słowu. Zobaczcie, jak zaczęło działać ciało Chrystusa przez Ducha Świętego prowadzone. Otwórzmy teraz Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, 42-47. Jest to życie Kościoła. Jest to wzór dla nas. My w tym kierunku zdążamy, idziemy, jesteśmy w jakiś sposób na pewno, ale chcemy więcej. Cały Kościół tak trwał, prawie cały. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdawali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. Pan przymnażał codziennie tych, którzy byli przeznaczeni na życie wieczne.
Widzicie, to jest napisane, codziennie trwali jednomyślnie w świątyni. Może teraz fizycznie jest to niemożliwe, oby tak było, żebyśmy mogli codziennie mieć spotkania. I czasem się zastanawiam, jak to jest, że Kościół cały czas jak gdyby był w działaniu, w funkcjonowaniu, w Duchu Świętym. Zadaję, jak to jest? I ostatnio na spotkaniu Kościoła u nas kilka osób dzieliło się świadectwem. Wiesz co? Jedna nasza siostra ma gabinet kosmetyczny, salon kosmetyczny i odważyła się od jakiegoś czasu swoją klientkom głosić Ewangelię. Robi rzęsy, pazurki, te wszystkie ustopek też, wszystkie te elementy. I mówi, co ja bym tak siedziała? Te różne kobiety po prostu w różnym wieku są. Tak pomyślała sobie, a może ja tak będę słuchała Ducha Świętego i będę się dzieliła. I zaczęła powolutku, nienachalnie jednej mówić, drugiej mówić o sobie. Nagle to niektóre kobiety zaczęły się otwierać. Ona mówi, no czy mogę się pomodlić o jedną, drugą? I ona zaczęła się modlić. I te kobiety zaczynają być dotknięte. Kościół, część ciała Chrystusa, daje świadectwo mocy Bożej, działania w każdej dziedzinie życia. Ja mówię świadectwo pastora Wojtka, który się nawrócił innym. Mówię świadectwo Janka, który się nawrócił. Janek mówi innym. Wiecie, i to te wieści się roznoszą. Zasiane jest ziarno Boże. Teraz powiem świadectwo mojego uzdrowienia. Niedawno, które było. 3 lata temu miałem problem z kręgosłupem, opowiadałem wam, miesiąc czasu leżałem, nie mogłem nic ruszać się, nic nie pomagało. To było 3 lata temu. I teraz mamy spotkanie kościoła u nas w mieszkaniu, więc ja byłem w służbie porządkowej, stolik kawowy przenoszę szybko. Tak potworny ból, coś znowu, dysk międzykręgowy mi zaczął wychodzić. Mamy spotkanie za 15 minut, a ja jestem taki zgięty, mnie boli. I zaraz czarne myśli przyszły. No, taki przeciwnik przyszedł. Będziesz leżał miesiąc, nie będziesz mógł nic robić, żona ci będzie podawała jogurty, nie będziesz mógł wyjść z łóżka. Zaraz już myśli przyszły następne, do lekarza trzeba jechać. Ale w którymś momencie zaraz. Co ja myślę? Boże, co to jest? Jaki lekarz? Jakie jogurty? Leżeć w łóżku miesiąc czasu, nie pracować? Nie zgadzam się z tym w imieniu Jezusa. I ja mówię tak sobie pomyślałem, co zrobić, Boże, co zrobić? Wiecie, no myślisz, tak, spotkanie, no jak to spotkanie, a ty chory zaraz, tak? Z kręgosłupem. Przyszli ludzie na spotkanie, ja taki trochę, wiecie, zgięty, jakoś tam mogę chodzić, jeszcze źle nie było. Ale ten sam rodzaj bólu był co 3 lata temu. I widziałem, kiedy dalej mi się tam Rozwali tę część, to będzie jeszcze gorzej. A ja mówię, nie, Słowo mówi, że sińcami Jezusa zostałem uzdrowiony, że w ranach Jezusa jest moje zdrowie, że On poniósł moje wszystkie choroby. Oczywiście zacząłem to mówić, modlić się, zanim przyszli. Przychodzą bracia i siostry na spotkanie kościoła. Mówię, słuchajcie, mam problem. Potrzebuję, żebyście się modlili o mnie. Nie ma problemu, jasne. I zaczęło się zmieniać. Wyobraźcie sobie, że w ciągu tygodnia czasu od spotkania 80% zmiany. Oczywiście codziennie wyznawałem, dziękowałem Bogu o uzdrowienie. Po następnych 2 dniach po tym tygodniu nie ma nic. Całkowicie po prostu zostało naprawione. I mogłem pójść do pracy, funkcjonować, dzielić się też świadectwami, Ewangelią. Ja mówię, Boże, jaki Ty jesteś dobry, dziękuję Ci za społeczność, za ciało, za Kościół, że to Ty jesteś w tym wszystkim, że to Ty, Duchu Święty. Byłem, wiecie, tak wdzięczny, że nie musiałem miesiąc leżeć w łóżku. Bo kiedy 3 lata temu leżałem miesiąc w łóżku, to prawie depresji dostawałem, bo chciałem coś zrobić i nie mogłem nic zrobić. Zrozumiałem, co to znaczy być obłożnie chorym, nie możesz nic zrobić i ktoś musi się tobą opiekować. I ja mam współczucie dla ludzi, bo też tego doświadczyłem. Wiecie, Bóg jest tak dobry. On jest pełen łaski i miłości. I nie ma innego sposobu, innej formy, jak poruszające się ciało Chrystusa. W każdym dniu, w każdym tygodniu, non-stop. Tam, gdzie żyjesz, pracujesz, funkcjonujesz, odpoczywasz. Ja sobie tak pomyślałem, no jaki wczoraj jestem zmęczony, no bo wiecie, 2 dni intensywne, tak, chwała Bogu. Zmęczony jestem, taki trochę już, wiecie. No i poszliśmy z pastorem Darkiem na rynek. I tak piliśmy kawę. I tak obserwowałem ludzi na rynku. I tak mi się przypomniało, że dokładnie będzie tak jak za dni Noego. Jedli, pili, tam był ślub jakiś, żenili się, za mąż wychodzili, handlowali i przyjdzie Jezus. I mówię tak, ja nie mogę tak siedzieć. To my tą cenną Ewangelię mamy o Jezusie Chrystusie, która zbawia, uwalnia, oczyszcza, uzdrawia. My mamy ten dar w naczyniach glinianych. My potrzebujemy fizycznego odpoczynku, potrzebujemy mądrości, balansu, tak. Ale w Bożym Królestwie nie możemy sobie dać wolne. A teraz se tam odpuszczę. Ale jak Duch Święty ci powie, idź i zrób to. Troszeczkę musimy popatrzeć jak na zawodników.
którzy trenują, przygotowują się do biegu i potem jest taki ostatni bieg na mistrzostwach. Oczywiście różne są zawody. I oni stają w blokach startowych i są gotowi. Oni czekają na ten wystrzał. Jak ktoś za szybko, nie, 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 z powrotem. Ma być w odpowiedni moment. I kiedy jest start, idziemy, biegniemy, żeby bieg dokończyć i zwyciężyć. Dokładnie tak jest w naszym życiu. Czy to jest mała sprawa? Czy może potrzebujesz porozmawiać z kimś? Odwiedzić go po latach? Przebywać z nim? Może potrzebujesz modlić się o kogoś? Wstawiać się, ktoś nie jest nawrócony. Bojować do Boga. Boże, ja walczę o tą osobę. Tą i tą. Ona słyszała może Ewangelię, ale nic, ale ja walczę, nie poddaję się. Jesteś nieustępliwy. Może nie widzisz owocu, ale ty, zobaczcie, tam były wy i dzieci wasze. My się modlimy o nasze dzieci, żeby podążyły za Bogiem, żeby miały Bożych mężów i Boże żony, żeby były włączone w ciało też, żeby były przez objawienie, bo one widzą rodziców, co robią. Nasza córka powiedziała, ja bym chciała tak wierzyć, jak moi rodzice. I my nie możemy jej wykręcić ręki, ty musisz. Ona już jest dorosła, ma 20 lat, ale musi przyjść to z objawienia i przez świadectwo. Bóg jest tak dobry, pełen łaski i miłości. Ja po prostu mam w sercu, żeby zobaczyć za mojego życia, kiedy będzie przebudzenie w naszych rodzinach, miastach, Polsce, gdzie to będzie żywe, aktywne, kiedy każdy jest aktywny z nas. Nie czekamy, a może ten brat się pomodli, albo ta siostra się pomodli. Nie. Nie umiem, będę się uczył. Ja też się uczę cały czas. My uczymy się od mistrza, od Jezusa. Uczymy się od braci i sióstr, ale kiedy nie spróbujesz pewnych rzeczy, nie zasmakujesz smaku potrawy, nie będziesz wiedział, jak to smakuje. Mój tata, jak byłem jeszcze młody, mówił, spróbuj tatar. Przepraszam, że tak kulinarne rzeczy. Nie spróbuję mięso jakieś, nie, to brzydko wygląda. Spróbuj, synu, tatar. Nie spróbuję. Ale po jakimś czasie spróbowałem. Jakie dobre, nie wiedziałem. O. Dokładnie tak jest w Bożym Królestwie. Musisz spróbować i kontynuujesz to. Czy modlitwa o uzdrowienie, czy uwolnienie, czy chrzest w Duchu Świętym, czy głoszenie Ewangelii. Słuchasz się Ducha Świętego. Nie poddajesz się.
Bo wiecie, żniwo wielkie, ale robotników mało. Potrzebujemy się modlić o robotników, żniwiarzy, siarzy i robić to. Nikt za ciebie ani za mnie tego nie zrobi. Jeżeli ty nie dotrzesz do danej osoby, Bóg pośle oczywiście może inną, chwała Bogu, ale ty jesteś przeznaczony na ten czas, żeby do tej osoby dotrzeć. Nie bój się, bądź zachęcony. Po prostu widzę, jak ważne jest ciało Chrystusa. Jak jest cenne, gdzie Jezus jest głową. My jesteśmy ciałem. On jest naszym mistrzem, Panem, Zbawicielem, starszym bratem, oblubieńcem. A my jesteśmy oblubienicą. Ja chcę się podobać Jezusowi jako oblubienica osobiście i razem. Ja chcę, żeby stanąć przed Nim przygotowanym, przyozdobionym. Chcę być jak te panny mądre, które miały lampy i olej. Nie możemy zasnąć. Kiedy Jezus modlił się w Ogrójcu, no chłopaki zasypiali, zmęczeni byli. Dwa razy im mówił, módlcie się. Nie jest czas odpoczynku, ale jest czas relacji z Nim, bycia w Słowie i bycia wykonawcą tego Słowa. Ja was tylko zachęcam, żebyście modlili się o to i byli codziennie posłuszni Duchowi Świętemu i się uczyli. Niech wam Bóg błogosławi. Amen.